Wznawiamy obrady sesji. Z uwagi na pojawiające się cały czas problemy techniczne, na chwilę obecną zostanie wyłączone tutaj monitorowanie jakby tego naszego obrazu, gdzie Państwo widzieliście tabelę z wynikami głosowania. Niemniej jednak ja będę odczytywać za każdym razem jak dotychczas, więc myślę, że będziemy kontynuować. Zatrzymaliśmy się już tutaj w punkcie czwartym, podpunkt A. Pani kierownik nam przedstawiła projekt uchwały i moje pytanie, czy Państwo radni macie pytania do tej uchwały, czy też możemy głosować? Nie widzę pytań, zatem przechodzimy do głosowania. Kto z Państwa radnych jest za podjęciem uchwały w sprawie ustalenia szczegółowych zasad ponoszenia odpłatności za pobyt w schronisku dla osób bezdomnych lub w schronisku dla osób bezdomnych z usługami opiekuńczymi? Kto jest za, kto jest przeciw, kto się wstrzymał? Pan Antczak Jan.
Jestem za.
Gajewski Adam.
Jestem za.
Gajewski Stanisław. Grawender Waldemar.
Jestem za.
Kantorek nieobecny. Kucharski Grzegorz. Lubocha Wiesława.
Jestem za.
Matusiak Agnieszka. Olejniczak Konrad.
Jestem za.
Pilarska Ewa.
Jestem za.
Ratajczyk Anna. Jestem za. Ryczkowski Tomasz.
Jestem za.
Szczodrak Adam.
Jestem za.
Trusiński Krzysztof.
Jestem za.
Dziękuję. Stwierdzam, że Rada Gminy Bedlno podjęła uchwałę nr 174 w sprawie ustalenia szczegółowych zasad ponoszenia odpłatności za pobyt w schronisku dla osób bezdomnych lub w schronisku dla osób bezdomnych z usługami opiekuńczymi. Przechodzimy do podpunktu B. Dotyczy on zmiany uchwały o uchwaleniu wieloletniej prognozy finansowej Gminy Bedlno na lata 2021-2026. I tutaj poproszę o przedstawienie projektu uchwały panią skarbnik gminy, panią Elżbietę Czajkę.
Projekt uchwały Rady Gminy Bedlno w sprawie zmiany uchwały o uchwaleniu wieloletniej prognozy finansowej Gminy Bedlno na lata 2021-2026. Na podstawie odpowiednich przepisów Rada Gminy Bedlno uchwala co następuje. Paragraf pierwszy. W uchwale nr 19/165/20 Rady Gminy Bedlno z dnia 29 grudnia 2020 roku w sprawie uchwalenia wieloletniej prognozy finansowej Gminy Bedlno na lata 2021-2026 wprowadza się następujące zmiany. Punkt pierwszy. Załącznik nr 1 pod nazwą Wieloletnia prognoza finansowa Gminy Bedlno w latach 2021-2026 otrzymuje brzmienie zgodnie z załącznikiem nr 1 do niniejszej uchwały. Punkt drugi. Załącznik nr 2 pod nazwą Wykaz przedsięwzięć realizowanych w latach 2021-2026 otrzymuje brzmienie zgodnie z załącznikiem nr 2 do niniejszej uchwały. Punkt 3.
Załącznik nr 3 pod nazwą Objaśnienia do wieloletniej prognozy finansowej Gminy Bedlno na lata 2021-2026 otrzymuje brzmienie zgodnie z załącznikiem nr 3 do niniejszej uchwały. Paragraf drugi. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi gminy Bedlno. Paragraf trzeci. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Omówię wprowadzone zmiany do wieloletniej prognozy finansowej gminy Bedlno. Wspomnę tylko, że projekt uchwały był omówiony na wspólnym posiedzeniu komisji. Zmiany w wieloletniej prognozie finansowej wynikają ze zmian dokonanych w budżecie gminy w zakresie planowanych dochodów i wydatków. Po wprowadzonych zmianach ustala się wysokość określonej uchwale budżetowej dochody na kwotę 25 612 325 zł 08 groszy. Po dokonanych zmianach wydatki budżetu stanowią kwotę 33 362 709 zł 28 groszy. W wyniku wprowadzonych zmian ustala się kwotę planowanego deficytu budżetu stanowiącego różnicę między dochodami a wydatkami w wysokości 7 750 384 zł 20 groszy, który zostanie sfinansowany przychodami pochodzącymi z zaciągniętego kredytu i pożyczki w kwocie 3 miliony, przychodami gminy z niewykorzystanych środków pieniężnych na rachunku bieżącym budżetu, wynikających z rozliczenia dochodów i wydatków nimi finansowanych, związane z szczególnymi zasadami wykonywania budżetu określonymi w odrębnych ustawach w kwocie 887 242 zł oraz nadwyżki lat ubiegłych w kwocie 3 863 142 zł 20 groszy. W wykazie przedsięwzięć stanowiącym załącznik nr 2 do niniejszej uchwały dokonuje się zmiany nazwy zadania wykonanie robót budowlanych w budynku Gminnego Ośrodka Kultury w Bedlnie celem poprawy dostępności i poszerzenia oferty kulturalnej otrzymuje brzmienie roboty budowlane w budynku Gminnego Ośrodka Kultury w Bedlnie. Dziękuję.
Czy Państwo radni mają pytania bądź też uwagi do przedstawionego projektu uchwały? Jeśli nie ma pytań, przechodzimy do głosowania uchwały w sprawie zmiany uchwały o uchwaleniu wieloletniej prognozy finansowej Gminy Bedlno na lata 2021-2026. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem uchwały? Kto jest przeciwny? Kto się wstrzymał od głosowania? Antczak Jan?
Jestem przeciw.
Gajewski Adam.
Jestem za.
Gajewski Stanisław.
Jestem za.
Grawender Waldemar.
Jestem za.
Kantorek Mariusz nieobecny. Kucharski Grzegorz. Lubocha Wiesława.
Jestem za.
Matusiak Agnieszka. Olejniczak Konrad.
Jestem za.
Pilarska Ewa.
Jestem za.
Ratajczyk Anna, jestem za. Ryczkowski Tomasz.
Jestem za.
Szczodrak Adam.
Wstrzymuję się.
Trusiński Krzysztof.
Jestem przeciw.
Dziękuję. Stwierdzam, że Rada Gminy Bedlno podjęła uchwałę nr 175 w sprawie zmiany uchwały o uchwaleniu wieloletniej prognozy finansowej Gminy Bedlno na lata 2021-2026. Proszę Państwa, przechodzimy do podpunktu C dotyczącego wprowadzenia zmian w budżecie Gminy Bedlno na 2021 rok. I tutaj poproszę o przedstawienie projektu uchwały skarbnika gminy, panią Elżbietę Czajkę.
Uchwała Rady Gminy Bedlno w sprawie wprowadzenia zmian w budżecie Gminy Bedlno na 2021 rok. Na podstawie odpowiednich przepisów Rada Gminy Bedlno uchwala co następuje. Paragraf pierwszy. Dokonuje się zmian w tabeli nr 1, tabela dochodów budżetu Gminy Bedlno na 2021 rok, zgodnie z załącznikiem nr 1 do niniejszej uchwały. Paragraf drugi. Dokonuje się zmian w tabeli nr 3. Tabela wydatków budżetu Gminy Bedlno na 2021 rok zgodnie z załącznikiem nr 2 do niniejszej uchwały. Paragraf trzeci. Dokonuje się zmian tabeli nr 3a. Zestawienie zadań inwestycyjnych zaplanowanych do realizacji w 2021 roku zgodnie z załącznikiem nr 3 do niniejszej uchwały. Paragraf czwarty. Dokonuje się zmian w tabeli nr 6. Plan wydatków na przedsięwzięcia realizowane w ramach Funduszu Sołeckiego w 2021 roku zgodnie z załącznikiem nr 4 do niniejszej uchwały. Paragraf piąty. Ustala się kwotę planowanego deficytu budżetu stanowiącego różnicę między dochodami a wydatkami w wysokości 7 750 384 zł 20 groszy, który zostanie sfinansowany przychodami pochodzącymi z zaciągniętego kredytu i pożyczki w kwocie 3 miliony, przychodami gminy z niewykorzystanych środków pieniężnych na rachunku bieżącym budżetu, wynikających z rozliczenia dochodów i wydatków nimi finansowanych związanych z szczególnymi zasadami wykonywania budżetu określonymi w odrębnych ustawach w kwocie 887 242 zł oraz nadwyżki z lat ubiegłych w kwocie 3 863 142 zł 20 groszy.
Paragraf 6. Ustala się przychody w łącznej kwocie 7 750 384 zł 20 groszy zgodnie z załącznikiem nr 5 do niniejszej uchwały. Paragraf 7. W uchwale budżetowej nr 19/166/20 Rady Gminy Bedlno z dnia 29 grudnia 2000 roku w sprawie uchwalenia budżetu Gminy Bedlno na 2021 rok paragraf 8 punkt 1 otrzymuje brzmienie: sfinansowanie planowanego deficytu w wysokości 3 150 000 złotych. Paragraf 17 punkt 1 otrzymuje brzmienie: zaciągania kredytów i pożyczek na pokrycie planowanego deficytu budżetu do wysokości 3 milionów. Paragraf 8. Wykonanie budżetu powierza się wójtowi gminy. Paragraf 9. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia i podlega ogłoszeniu. Kilka słów o wprowadzonych zmianach. Projekt uchwały, jak wieloletnia prognoza, również był omówiony na wspólnym posiedzeniu komisji. Do budżetu gminy wprowadzono zmiany w ramach wydatków inwestycyjnych. Zabezpieczono środki na rozbudowę sieci wodociągowej w miejscowości Stanisławice, modernizacja dróg gminnych, modernizacja drogi dojazdowej do gruntów rolnych w miejscowości Wola Kałkowa, zakup sprzętu komputerowego dla Urzędu Gminy i Centrum Usług Wspólnych. Zabezpieczono środki na zakup samochodu dla Urzędu Gminy w miejsce Starego Lublina. Zabezpieczono środki na modernizację, doposażenie, rozbudowę stadionu sportowego w Pniewie. Utworzono zadanie zakup średniego samochodu ratowniczo-gaśniczego dla OSP Mirosławice. Uzupełniono wydatki bieżące na oświatę i wychowanie i otrzymane dochody, to finansowanie na realizację projektu Pierwszy żłobek gminy Bedlno zostały zwiększone wydatki o tą samą kwotę na funkcjonowanie żłobka w 2021 roku. Dziękuję.
Czy Państwo radni mają jakieś pytania, uwagi? Jeśli nie ma, zatem przechodzimy do głosowania w sprawie podjęcia uchwały dotyczącej wprowadzenia zmian w budżecie gminy Bedlno na 2020 rok. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem uchwały? Kto jest przeciwny? Kto się wstrzymał od głosowania? Antczak Jan.
Jestem przeciw.
Gajewski Adam.
Jestem za.
Gajewski Stanisław.
Jestem za.
Grawender Waldemar.
Jestem za.
Kantorek Mariusz nieobecny. Kucharski Grzegorz. Lubocha Wiesława.
Jestem za.
Matusiak Agnieszka. Olejniczak Konrad.
Jestem za.
Pilarska Ewa.
Jestem za.
Ratajczyk Anna, jestem za. Ryczkowski Tomasz.
Jestem za.
Szczodrak Adam.
Wstrzymuję się.
Trusiński Krzysztof.
Jestem przeciw.
Dziękuję. Stwierdzam, że Rada Gminy Bedlno podjęła uchwałę nr 176 w sprawie wprowadzenia zmian w budżecie Gminy Bedlno na 2021 rok. Proszę Państwa, przechodzimy do podpunktu D dotyczącego przyjęcia programu opieki nad zwierzętami bezdomnymi oraz zapobiegania bezdomności zwierząt na terenie gminy Bedlno w 2021 roku. I tutaj poproszę o przedstawienie projektu uchwały panią inspektor do spraw rolnictwa i ochrony środowiska, panią Annę Łąpić. I pani Aniu, tak poproszę później tak króciutko, bo wiem, że tam się nic nie zmieniło, ale gdyby pani tam opowiedziała nam.
Szanowni Państwo, Wysoka Rado, projekt uchwały w sprawie przyjęcia programu opieki nad zwierzętami bezdomnymi oraz zapobiegania bezdomności zwierząt na terenie gminy Bedlno dotyczy uchwały, podejmowanej jest na podstawie ustawy o ochronie zwierząt. To jest program, który przyjmowany jest rokrocznie do 31 marca. Projekt ten podlegał zaopiniowaniu przez powiatowego lekarza weterynarii, organizacji społecznych, których statutowym celem działania jest ochrona zwierząt oraz działających na obszarze gminy dzierżawców obwodów łowieckich. W programie wskazane są punkty takie jak cel programu: zapewnienie bezdomnym zwierzętom miejsca w schronisku, ochrona nad wolno żyjącymi kotami, odławianie bezdomnych zwierząt, obligatoryjna sterylizacja, kastracja, poszukiwanie właścicieli dla bezdomnych zwierząt, usypianie ślepych miotów, wskazanie gospodarstwa rolnego w celu zapewnienia miejsca dla zwierząt gospodarskich, zapewnienie całodobowej opieki weterynaryjnej i w rozdziale 10 finansowanie programu. Projekt uchwały w sprawie przyjęcia programu opieki nad zwierzętami bezdomnymi oraz zapobiegania bezdomności zwierząt na terenie gminy Bedlno w 2021 roku. Na podstawie ustawy o samorządzie gminnym i ustawy o ochronie zwierząt Rada Gminy Bedlno uchwala co następuje. Paragraf pierwszy. Przyjmuje się program opieki nad zwierzętami bezdomnymi oraz zapobiegania bezdomności zwierząt na terenie gminy Bedlno w 2021 roku w brzmieniu określonym w załączniku do niniejszej uchwały. Paragraf drugi. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi gminy Bedlno. Paragraf trzeci. Uchwała wchodzi w życie po upływie 14 dni od dnia ogłoszenia w Dzienniku Urzędowym Województwa Łódzkiego. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Czy macie Państwo ewentualnie pytania, bo już to było omówione na wspólnym posiedzeniu komisji. Jeśli nie, to przechodzimy do głosowania w sprawie podjęcia uchwały dotyczącej przyjęcia programu opieki nad zwierzętami bezdomnymi oraz zapobiegania bezdomności zwierząt na terenie gminy Bedlno w 2021 roku. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem uchwały, kto jest przeciwny, kto się wstrzymał od głosowania? Antczak Jan.
Jestem za.
Gajewski Adam.
Jestem za.
Gajewski Stanisław.
Jestem za.
Grawender Waldemar.
Jestem za.
Kantorek Mariusz nieobecny. Kucharski Grzegorz. Lubocha Wiesława.
Jestem za.
Matusiak Agnieszka. Olejniczak Konrad.
Jestem za.
Pilarska Ewa.
Jestem za.
Ratajczyk Anna, jestem za. Reczkowski Tomasz.
Jestem za.
Szczodrak Adam.
Jestem za.
Strusiński Krzysztof.
Jestem za.
Dziękuję. Stwierdzam, że Rada Gminy Bedlno podjęła uchwałę nr 177 W sprawie przyjęcia programu opieki nad zwierzętami bezdomnymi oraz zapobiegania bezdomności zwierząt na terenie gminy Bedlno w 2021 roku. Przechodzimy do podpunktu E dotyczącego przyjęcia planu pracy Rady Gminy Bedlno na 2021 rok. Poproszę o przedstawienie projektu uchwały podinspektor do spraw obsługi Biura Rady, Spraw Obronnych i Zarządzania Kryzysowego panią Kingę Włodarczyk.
Projekt uchwały również był omawiany na wspólnym posiedzeniu stałych komisji. Projekt uchwały Rady Gminy Bedlno w sprawie przyjęcia ramowych planów pracy stałych komisji Rady Gminy Bedlno na 2021 rok. Na podstawie odpowiednich przepisów Rada Gminy Bedlno uchwala co następuje. Paragraf pierwszy. Przyjmuje się... Przepraszam Państwa. Przedstawię projekt uchwały w sprawie przyjęcia planu pracy Rady Gminy Bedlno na 2021 rok. Paragraf pierwszy. Uchwala się plan pracy Rady Gminy Bedlno na 2021 rok, stanowiący załącznik do niniejszej uchwały. Paragraf drugi. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia i załącznikiem jest plan pracy Rady Gminy Bedlno na 2020 rok. Dziękuję. 2021 rok.
Ja myślę, że każdy z Państwa miał <laughs> przedstawiony ten plan pracy Rady. Czy są jakieś pytania, ewentualnie uwagi, tudzież jakieś wnioski? Jeśli nie ma, zatem przechodzimy do głosowania w sprawie przyjęcia planu Rady Gminy Bedlno na 2021 rok. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem uchwały, kto jest przeciwny, kto się wstrzymał od głosowania? Antczak Jan.
Jestem za.
Gajewski Adam.
Jestem za.
Gajewski Stanisław.
Jestem za.
Grawender Waldemar.
Jestem za.
Kantorek Mariusz nieobecny. Kucharski Grzegorz. Lubocha Wiesława.
Jestem za.
Matusiak Agnieszka. Olejniczak Konrad.
Jestem za.
Pilarska Ewa.
Jestem za.
Ratajczyk Anna. Jestem za. Ryczkowski Tomasz.
Jestem za.
Szczodrak Adam.
Jestem za.
Krzysztof Trusiński.
Jestem za.
Dziękuję. Stwierdzam, że Rada Gminy Bedlno podjęła uchwałę nr 178 w sprawie przyjęcia planu pracy Rady Gminy Bedlno na 2021 rok. Przechodzimy do podpunktu F dotyczącego przyjęcia ramowych planów pracy stałych Komisji Rady Gminy Bedlno na 2021 rok. I tutaj poproszę o przedstawienie projektu uchwały ponownie panią Kingę Włodarczyk.
Projekt uchwały również był przedstawiony i omówiony na wspólnym posiedzeniu stałych komisji. Projekt uchwały Rady Gminy Bedlno w sprawie przyjęcia ramowych planów pracy stałych Komisji Rady Gminy Bedlno na 2021 rok. Na podstawie odpowiednich przepisów Rada Gminy Bedlno uchwala co następuje. Paragraf pierwszy. Przyjmuje się ramowe plany pracy stałych Komisji Rady Gminy Bedlno na 2021 rok, stanowiące załączniki od numer 1 do numer 5 niniejszej uchwały. Paragraf drugi. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. I tak jak mowa w treści uchwały, załączniki numer 1 ramowy plan pracy Komisji Rewizyjnej Rady Gminy Bedlno, Załącznik numer 2 ramowy plan pracy Komisji Gospodarki, Mienia, Kosztów i Cen Rady Gminy Bedlno. Załącznik numer 3 ramowy plan pracy Komisji Porządku Publicznego i Ochrony Środowiska Rady Gminy Bedlno. Załącznik numer 4 ramowy plan pracy Komisji Socjalnej, Oświaty i Kultury Rady Gminy Bedlno. Załącznik numer 5 ramowy plan pracy Komisji Skarg, Wniosków i Petycji na 2021 rok.
Tutaj w tym punkcie macie Państwo jeszcze jakieś pytanie? Jeśli nie ma pytań, to przechodzimy do głosowania w sprawie przyjęcia ramowych planów pracy stałych Komisji Rady Gminy Bedlno na 2021 rok. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem uchwały, kto jest przeciwny, kto się wstrzymał od głosowania? Antczak Jan?
Jestem za.
Gajewski Adam?
Jestem za.
Gajewski Stanisław?
Jestem za.
Grawendel Waldemar?
Jestem za.
Kantorek Mariusz nieobecny. Kucharski Grzegorz? Lubocha Wiesława?
Jestem za.
Matusiak Agnieszka? Olejniczak Konrad?
Jestem za.
Pilarska Ewa?
Jestem za.
Ratajczyk Anna, jestem za. Ryczkowski Tomasz?
Jestem za.
Szczodrak Adam?
Jestem za.
Trusiński Krzysztof?
Jestem za.
Dziękuję. Stwierdzam, że Rada Gminy Bedlno podjęła uchwałę nr 179 w sprawie przyjęcia ramowych planów pracy stałych Komisji Rady Gminy Bedlno na rok 2021. Szanowni Państwo, tutaj mam sygnał, że mamy ponownie problemy z transmisją, więc ogłaszamy przerwę.